Wyobraź sobie idealny poranek. Budzisz się, ale nie czujesz tego ciężaru lat, który zwykle przygniata cię do łóżka. Otwierasz oczy i czujesz energię, tę specyficzną iskrę, której nie czułeś od dwudziestu, może trzydziestu lat. Spoglądasz w dół i widzisz reakcję swojego ciała, tak naturalną, tak silną i pewną, jakbyś znowu miał dwadzieścia pięć lat. To nie jest tylko kwestia fizjologii, to kwestia twojej męskiej dumy, pewności siebie, tego poczucia, że wciąż jesteś w pełni sił, że wciąż jesteś zdolny do dawania i czerpania przyjemności. Teraz przypomnij sobie rzeczywistość. Tę frustrację, kiedy ciało odmawia posłuszeństwa. Ten moment wahania, lęku przed zbliżeniem, unikanie wzroku partnerki, bo boisz się kolejnego rozczarowania. Wiem, jak to boli, nie fizycznie, ale emocjonalnie. Jako lekarka, specjalistka w dziedzinie urologii, widziałam ten ból w oczach tysięcy mężczyzn, którzy siadali w moim gabinecie, patrząc w podłogę, wstydząc się zapytać o pomoc. Często słyszę od moich pacjentów, zwłaszcza tych po sześćdziesiątce, że to pewnie koniec, że to naturalna kolej rzeczy, że starość nie radość i trzeba się z tym pogodzić. Dziś jestem tu, aby powiedzieć ci prosto w oczy. To nieprawda. To, co dzieje się z twoim ciałem, to nie jest wyrok, to jest sygnał alarmowy. To wołanie twojego organizmu o konkretne paliwo, którego mu brakuje. Przez lata mojej praktyki medycznej, analizując badania kliniczne i obserwując efekty u moich pacjentów, zrozumiałam jedną kluczową rzecz. Medycyna zachodnia często skupia się na maskowaniu objawów, dając ci niebieską tabletkę, która działa chwilowo, ale nie naprawia fundamentów. Ja chcę zaproponować ci inną drogę. Drogę, która zaczyna się w twojej kuchni, prostym rytuałem, który może zmienić wszystko w ciągu zaledwie kilku dni. Nie mówię tu o magii, mówię o biochemii. Mówię o potężnej reakcji naczyniowej, którą możesz wywołać samodzielnie, każdego ranka, na czczo. Zanim jednak zdradzę ci ten sekretny składnik, musisz zrozumieć, dlaczego w ogóle doszło do tego, że twoja męskość zasnęła. Bez tego zrozumienia prawdopodobnie zlekceważysz moją radę i wrócisz do starych nawyków. Dlatego proszę, posłuchaj uważnie, bo to, co teraz powiem, jest kluczem do odzyskania twojej potencji. Aby zrozumieć, co dzieje się w twoim ciele, musimy użyć pewnej analogii. Wyobraź sobie wąż ogrodowy. Kiedy był nowy, elastyczny i czysty w środku, woda przepływała przez niego pod ogromnym ciśnieniem. Wystarczyło lekko odkręcić kran, a strumień był silny, stabilny i docierał tam, gdzie chciałeś. Twoje naczynia krwionośne, w tym te najważniejsze dla erekcji, czyli tętnice jamiste, są właśnie jak taki wąż ogrodowy. W młodości były elastyczne, a ich wewnętrzna wyściółka, zwana śródbłonkiem, była gładka jak tafla lodu. Krew płynęła bez przeszkód, wypełniając tkanki w ułamku sekundy na każde twoje zawołanie. Ale co dzieje się z wężem ogrodowym, który leży na słońcu przez lata, jest deptany, zginany i przez który płynie brudna woda?
Staje się sztywny. W środku osadza się kamień i brud. Jego średnica się zmniejsza. Teraz, nawet jeśli odkręcisz kran na maksa, co w naszym przypadku oznacza silne podniecenie i sygnał z mózgu, woda ledwo kapie na końcu węża. Ciśnienie jest, pompa działa, ale rury są niedrożne. U mężczyzn po sześćdziesiątce, a coraz częściej nawet po czterdziestce, mamy do czynienia z dokładnie tym samym zjawiskiem. To nie jest tak, że zepsułeś się jako mężczyzna. Po prostu twoja hydraulika, twoje naczynia krwionośne straciły swoją elastyczność i drożność. Śródbłonek, ta delikatna warstwa wewnątrz naczyń, przestał produkować kluczową cząsteczkę życia. I tu dochodzimy do drugiej analogii, która pomoże ci to jeszcze lepiej zobrazować. Wyobraź sobie stary system grzewczy w domu. Masz piec, masz kaloryfery, ale rury łączące jedno z drugim są zapowietrzone i pełne rdzy. Możesz dokładać do pieca ile chcesz, możesz spalać tony węgla, ale kaloryfery w sypialni pozostaną zimne. Twoje serce to piec, erekcja to ciepły kaloryfer. Problemem nie jest piec, problemem jest to, co łączy serce z resztą ciała. Tabletki na potencję działają jak pompa, która na siłę próbuje przepchnąć wodę przez te zardzewiałe rury. To może zadziałać raz czy dwa, ale jest ryzykowne i nie rozwiązuje problemu rdzy. Moim celem jest oczyszczenie tych rur. Chcę, żebyśmy wspólnie przywrócili elastyczność temu ogrodowemu wężowi. Chcę, żebyśmy usunęli tę rdzę, aby krew mogła płynąć swobodnie, naturalnie, bez wspomagaczy farmakologicznych, które mają listę skutków ubocznych dłuższą niż twoje ramię. I tutaj wkracza rozwiązanie, o którym wspomniałam w tytule. To, co chcę ci zaproponować, to nie jest kolejny suplement diety w drogim opakowaniu. To natura w najczystszej postaci, skoncentrowana dawka substancji, które działają jak najlepszy mechanik dla twoich naczyń krwionośnych. Wyobraź sobie, że wlewasz do baku samochodu paliwo o najwyższej liczbie oktanowej, wzbogacone o środek czyszczący wtryskiwacze. Silnik zaczyna pracować równo, cicho i z pełną mocą. Dokładnie tak zadziała mikstura, którą ci przedstawię. Jej działanie opiera się na jednym fundamentalnym mechanizmie biologicznym – produkcji tlenku azotu. Tlenek azotu to gaz, który jest produkowany w twoich naczyniach krwionośnych. To on jest tym magicznym sygnałem, który mówi twoim tętnicom: rozluźnijcie się, otwórzcie się, wpuśćcie krew. Bez tlenku azotu nie ma erekcji. Kropka. Z wiekiem twoje ciało traci zdolność do jego produkcji. Po sześćdziesiątce produkujesz go o połowę mniej niż w młodości. To dramatyczny spadek. Dlatego musimy dostarczyć organizmowi surowców, z których on ten tlenek azotu wytworzy w ilościach hurtowych. I tu pojawia się pewien konkretny płyn o intensywnej barwie, który w połączeniu z pewnym kwaśnym dodatkiem tworzy bombę biologiczną. To połączenie działa jak katalizator. Pamiętam pacjenta pana Marka, sześćdziesiąt trzy lata. Przyszedł do mnie zrezygnowany.
Mówił, że wydał majątek na zioła z internetu, na dziwne pompki, na wszystko, co obiecywało cuda. Był sceptyczny, kiedy powiedziałam mu: Panie Marku, odstawiamy to wszystko. Chcę, żeby przez następne trzy dni każdego ranka wypił pan szklankę tego konkretnego napoju. Patrzył na mnie jak na wariatkę, ale wrócił po tygodniu. Nie musiał nic mówić. Widziałam to w jego chodzie, w tym jak podniósł głowę, wchodząc do gabinetu. Powiedział tylko: Pani doktor, to niemożliwe, ale wczoraj rano obudziłem się i to wróciło. Tak, to wróciło. Bo daliśmy ciału to, czego potrzebowało, a nie to, co marketingowcy chcieli mu sprzedać. Wiem, że teraz zastanawiasz się, co to za cudowna mikstura? Czy jest droga? Czy jest trudna do zdobycia? Odpowiedź brzmi: jest tania, dostępna w każdym sklepie warzywnym i przygotowanie jej zajmuje trzy minuty. Ale zanim podam Ci dokładny przepis i instrukcję stosowania, muszę Cię ostrzec. To jest potężne narzędzie. Działa silnie na układ krwionośny, obniża ciśnienie i gwałtownie poprawia przepływ krwi. Dlatego w drugiej części tego filmu dokładnie wyjaśnię Ci, jak to przygotować krok po kroku, aby wyciągnąć z tego składnika sto procent mocy, bo większość ludzi robi to źle, marnując potencjał tej rośliny. Powiem Ci też, z czym to łączyć, a czego unikać, żeby nie zneutralizować efektu. Jesteś gotowy poznać ten sekret? Oto rozwiązanie, na które czekałeś. Składnikiem, który ma moc odmienić Twoje życie seksualne, przywrócić dawną sprawność i sprawić, że poczujesz się znów jak młody Bóg, jest sok z surowego buraka wzmocniony sokiem z cytryny. Tak, dobrze słyszysz. Nie brzmi to może jak nazwa egzotycznego leku za tysiące złotych, ale z medycznego punktu widzenia burak to absolutny król w walce z zaburzeniami erekcji. Zanim jednak pobiegniesz do kuchni, musisz wiedzieć, dlaczego to działa i jak to przygotować, bo większość mężczyzn robi to źle, pijąc na przykład pasteryzowany sok z kartonu lub jedząc buraczki do obiadu, co w tym konkretnym przypadku nie daje prawie żadnego efektu terapeutycznego. Tutaj chodzi o biochemię w najczystszej postaci. Pozwól, że wyjaśnię Ci to jako lekarz. Sekret tkwi w azotanach. Buraki są jednym z najbogatszych naturalnych źródeł azotanów nieorganicznych. Kiedy wypijasz ten sok, w Twoim organizmie zachodzi fascynujący proces. Wszystko zaczyna się już w Twoich ustach. To właśnie tam bakterie żyjące na Twoim języku zamieniają azotany z buraka w azotyny. Następnie w kwaśnym środowisku żołądka i dalej w krwiobiegu te azotyny są przekształcane w tlenek azotu. Pamiętasz, jak mówiłam w pierwszej części o tlenku azotu? To ten gaz, który rozszerza naczynia krwionośne. To on otwiera tamy. Kiedy poziom tlenku azotu w Twojej krwi gwałtownie wzrasta, mięśnie gładkie w Twoim członku ulegają relaksacji. To pozwala krwi wpłynąć do ciał jamistych pod wysokim ciśnieniem, co skutkuje silną, twardą i trwałą erekcją.
Leki na potencję działają na końcu tego łańcucha, próbując utrzymać ten stan, ale sok z buraka działa na początku. Dostarcza surowca, którego twojemu organizmowi brakuje. To jak dostarczenie cegieł na budowę, zamiast krzyczenia na robotników, żeby budowali szybciej, gdy mają puste ręce. Dlaczego dodajemy cytrynę? To nie jest kwestia smaku, choć sok z buraka ma specyficzny, ziemisty posmak, który nie każdemu odpowiada. Cytryna jest kluczowa ze względu na witaminę C i kwasowość. Witamina C działa tutaj dwojako. Po pierwsze, wspomaga konwersję azotynów w tlenek azotu, zwiększając biodostępność całego procesu. Po drugie, jest silnym antyoksydantem, który chroni wyprodukowany tlenek azotu przed zbyt szybkim rozpadem. Dzięki temu efekt utrzymuje się dłużej. To idealna synergia. Burak to paliwo, cytryna to zapalnik. Teraz przejdźmy do konkretów. Jak przygotować ten eliksir potencji, aby zadziałał w ciągu kilku dni? Zauważyłam w mojej praktyce, że diabły tkwią w szczegółach. Oto dokładna instrukcja, którą zalecam moim pacjentom. Potrzebujesz dwóch średniej wielkości surowych buraków. Podkreślam słowo surowych. Gotowanie, pieczenie czy pasteryzacja niszczą znaczną część azotanów, a nam zależy na ich maksymalnym stężeniu. Buraki należy dokładnie umyć i obrać ze skórki. Najlepszą metodą na uzyskanie soku jest użycie wyciskarki wolnoobrotowej. Dlaczego? Ponieważ nie podgrzewa soku i wydobywa z warzywa każdą kroplę esencji. Jeśli nie masz wyciskarki, możesz użyć blendera, dodając odrobinę wody, a następnie przecedzić miąższ przez gazę. Choć picie całego smoothie też jest zdrowe, to sok wchłania się szybciej. Do tak uzyskanego soku, który powinien mieć objętość około jednej szklanki, czyli dwieście do dwieście pięćdziesiąt mililitrów, wyciskasz sok z połowy dużej cytryny. Mieszasz i pijesz od razu. Kluczowy jest czas spożycia. W tytule wspomniałam na czczo i jest to niezwykle ważne. Rano, po nocy, twój żołądek jest pusty, co gwarantuje błyskawiczne wchłanianie. Jeśli wypijesz to po obfitym śniadaniu, w którym będzie białko czy tłuszcz, proces wchłaniania zwolni, a efekt będzie osłabiony. Pijesz to zaraz po przebudzeniu, a ze śniadaniem czekasz minimum trzydzieści minut. To okno czasowe pozwala azotanom trafić do krwiobiegu. Ale uwaga, jest jeden błąd, który popełnia prawie dziewięćdziesiąt procent ludzi i przez to niszczą cały efekt, zanim ten w ogóle nastąpi. Pamiętasz, jak mówiłam o bakteriach w jamie ustnej, które zamieniają azotany w azotyny? Jeśli rano przed wypiciem soku umyjesz zęby silną pastą lub, co gorsza, użyjesz antybakteryjnego płynu do płukania ust, zabijesz te dobre bakterie. Bez nich sok z buraka to tylko smaczny napój witaminowy, ale nie zadziała na erekcję. Dlatego zasada jest taka: wstajesz, płuczesz usta samą wodą, pijesz sok, czekasz, jesz śniadanie i dopiero po śniadaniu myjesz zęby. To drobna zmiana, ale w urologii detale decydują o sukcesie.
Możesz też wprowadzić pewne wariacje, jeśli podstawowy smak jest dla ciebie nie do przejścia. Często polecam dodanie do wyciskarki kawałka imbiru wielkości kciuka. Imbir świetnie rozgrzewa i dodatkowo poprawia krążenie obwodowe, co jest fantastycznym wsparciem dla naszego celu. Inną opcją jest dodanie selera naciowego, który również zawiera sporo azotanów i działa lekko moczopędnie, oczyszczając nerki. Unikaj jednak dodawania do tego soku mleka, jogurtu czy odżywek białkowych. Wapń i białko mogą zaburzać wchłanianie niektórych składników odżywczych w tym konkretnym, szybkim procesie, na którym nam zależy. Musisz też być przygotowany na pewne efekty uboczne, które są całkowicie niegroźne, ale mogą wystraszyć. Czerwony barwnik buraka, betanina, jest bardzo silny. Możesz zauważyć zmianę koloru moczu lub stolca na czerwonawy. Nie panikuj, nie dzwoń do mnie z przerażeniem, że krwawisz. To tylko dowód na to, że wypiłeś solidną dawkę soku i twój organizm go przetwarza. To całkowicie naturalne i mija po odstawieniu kuracji. Inną kwestią, o której muszę wspomnieć, jest smak. Sok z surowego buraka jest specyficzny, ziemisty, dla niektórych wręcz trudny do przełknięcia. Jeśli na początku twój żołądek reaguje rewolucją, zacznij od mniejszej dawki, pół szklanki, lub rozcieńcz go wodą pół na pół, stopniowo zwiększając stężenie. Twój organizm musi się przyzwyczaić do tej bomby witaminowej i azotanowej. Często pacjenci pytają mnie, pani doktor, czy to bezpieczne? Dla większości mężczyzn tak, jest to wręcz zbawienne. Jednak ponieważ buraki zawierają szczawiany, osoby zmagające się z kamicą nerkową szczawianową powinny skonsultować to ze swoim lekarzem lub stosować ten protokół ostrożniej, pijąc dużo wody w ciągu dnia. Również osoby z bardzo niskim ciśnieniem krwi powinny uważać, ponieważ, jak wspomniałam, ta mikstura skutecznie obniża ciśnienie. To, co dla nadciśnieniowca jest błogosławieństwem, dla niskociśnieniowca może oznaczać lekkie zawroty głowy. Dlatego obserwuj swoje ciało. Ono jest najlepszym doradcą. W następnej, ostatniej części powiem Ci dokładnie, jakich wyników możesz się spodziewać dzień po dniu, opowiem historię pacjenta, który dzięki tej metodzie uniknął operacji i dam Ci kilka dodatkowych trików, które zamkną ten proces w kompletną strategię odzyskiwania męskości. Teraz, kiedy masz już przepis i wiesz, jak ominąć najczęstsze błędy, porozmawiajmy o tym, czego realnie możesz się spodziewać. Nie jestem szarlatanem, który obiecuje Ci, że po pierwszym łyku wstaniesz od stołu jako inny człowiek. To jest biologia, a biologia potrzebuje czasu, by nasycić tkanki. Pierwszego dnia po wypiciu soku z buraka i cytryny prawdopodobnie poczujesz przypływ energii mentalnej i fizycznej. To efekt lepszego dotlenienia mózgu i mięśni, bo tlenek azotu rozszerza naczynia w całym ciele, nie tylko w miednicy. Drugiego dnia możesz zauważyć, że twoje ręce i stopy są cieplejsze, co jest znakiem, że mikrokrążenie zaczyna pracować na wyższych obrotach.
Ale to trzeci dzień jest zazwyczaj tym momentem przełomowym, o którym mówiłam w tytule. To wtedy większość moich pacjentów zgłasza powrót porannych wzwodów, zjawiska, o którym wielu mężczyzn po sześćdziesiątce zdążyło już zapomnieć. Poranny wzwód to najlepszy barometr twojego zdrowia naczyniowego. Jeśli wraca, to znaczy, że system się resetuje. Chcę ci opowiedzieć historię jednego z moich pacjentów. Nazwijmy go panem Stanisławem. Stanisław miał sześćdziesiąt siedem lat, kiedy trafił do mnie z problemem nie tylko braku erekcji, ale też postępującym zanikiem libido. Był przekonany, że to kwestia niskiego testosteronu i domagał się zastrzyków hormonalnych. Badania wykazały jednak, że jego testosteron był w normie dla jego wieku, ale jego układ krwionośny był w fatalnym stanie. Miał lekkie nadciśnienie i początki miażdżycy. Zaproponowałam mu protokół z sokiem z buraka jako pierwszą linię ataku, zanim wdrożymy farmakologię. Był bardzo sceptyczny, wręcz zły, że lekarka każe mu pić soczki. Ale umowa to umowa. Po tygodniu zadzwonił do rejestracji, prosząc o pilną rozmowę. Kiedy odebrałam, usłyszałam w jego głosie wzruszenie. Powiedział mi, że po raz pierwszy od pięciu lat udało mu się odbyć pełny stosunek z żoną. Nie chodziło tylko o fizyczność, ale o to, że odzyskał poczucie bliskości, którego tak bardzo im brakowało. Stanisław stosuje ten rytuał do dziś, robiąc sobie jedynie krótkie przerwy i jego wyniki badań kardiologicznych również uległy poprawie. To pokazuje, że lecząc erekcję w sposób naturalny, leczymy tak naprawdę całego człowieka. Jednak sam sok, choć potężny, to nie wszystko. Jeśli chcesz zamienić ten efekt w trwałą zmianę i utrzymać sprawność do późnej starości, musisz dodać do tego jeden element mechaniczny. Wyobraź sobie, że naprawiliśmy już rury i zwiększyliśmy ciśnienie wody, ale musimy jeszcze wzmocnić zawór, który tę wodę utrzyma. Tym zaworem są mięśnie dna miednicy. Dlatego, jako uzupełnienie kuracji buraczanej, zalecam Ci proste ćwiczenie, które możesz wykonywać nawet teraz, siedząc przed ekranem. Nazywamy to ćwiczeniami Kegla dla mężczyzn. Polega to na rytmicznym zaciskaniu mięśni, których używasz do zatrzymania strumienia moczu w toalecie. Spróbuj teraz. Zaciśnij, przytrzymaj przez trzy sekundy i puść. Powtórz to dziesięć razy. Robienie trzech takich serii dziennie w połączeniu z tlenkiem azotu z buraków sprawi, że twoje erekcje będą nie tylko łatwiejsze do uzyskania, ale też znacznie twardsze i trwalsze. To darmowy sposób na turbo doładowanie efektów soku. Muszę cię jednak przestrzec przed jedną bardzo ważną rzeczą. Mówię do ciebie jako lekarz i muszę dbać o twoje bezpieczeństwo. Ponieważ sok z buraka tak skutecznie podnosi poziom tlenku azotu i rozszerza naczynia, wchodzi w silną interakcję z lekami na serce zawierającymi azotany, takimi jak nitrogliceryna. Jeśli przyjmujesz leki na dławicę piersiową lub inne poważne schorzenia kardiologiczne, połączenie ich z tą naturalną kuracją może spowodować gwałtowny i niebezpieczny spadek ciśnienia tętniczego.
W takim przypadku konsultacja z Twoim kardiologiem jest absolutnie obowiązkowa przed wypiciem pierwszej szklanki. Pamiętaj też, że jeśli chorujesz na cukrzycę, burak ma dość wysoki indeks glikemiczny, więc monitoruj poziom cukru, choć zazwyczaj jedna szklanka rano nie powoduje drastycznych skoków u ustabilizowanych pacjentów. Podsumowując naszą dzisiejszą podróż, Twoja męskość nie ma daty ważności. To, co czujesz teraz, ta frustracja, niemoc, to nie jest koniec. To tylko sygnał, że twoje ciało potrzebuje wsparcia. Masz teraz w rękach potężne narzędzie. Prostą, tanią i naukowo udowodnioną metodę, by przywrócić drożność swoim naczyniom i obudzić uśpioną siłę. Daj sobie te trzy dni. Daj sobie szansę na to, by znów poczuć się pewnie w swojej skórze. Nie rób tego dla mnie. Nie rób tego nawet dla swojej partnerki. Zrób to dla siebie, dla swojego zdrowia i dla tej iskry życia, która wciąż w tobie jest. Jeśli ten materiał był dla ciebie wartościowy, jeśli doceniasz, że mówię o tych trudnych sprawach otwarcie i konkretnie, proszę cię o jedną rzecz. Zostaw łapkę w górę pod tym filmem. To dla mnie sygnał, że potrzebujecie więcej takiej wiedzy. Subskrybuj ten kanał, bo w kolejnych materiałach będę omawiać inne naturalne sposoby na podniesienie testosteronu i dbanie o prostatę. A jeśli znasz kogoś, przyjaciela, brata, kolegę, który może po cichu zmagać się z tym problemem, wyślij mu ten film. Możesz w ten sposób uratować nie tylko jego zdrowie, ale i jego związek. Dziękuję Ci za Twój czas i zaufanie. Pamiętaj, zdrowie zaczyna się od jednej decyzji. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Życzę Ci dużo zdrowia i siły.